Cześć i czołem, witamy Was we wrześniowym Pixelboxie, którego tematem jest, są Pokemon, DragonBall i The Legend of Zelda.
Hejo!
Nie przedłużając, zaczynajmy. No, z tego wszystkiego to ja czekam na Pokemony.
Ja też.
Nie powiem, oglądało się tam parę odcinków Dragon Balla, ale jakoś nie byłam fanką.
No, ja bardziej wolałem Pokemony.
No, dokładnie.
Uuu.
Jest i ona.
Jezu, nie mogę. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Jest taka piękna.
Super. I wtedy wchodzi ona, cała ubrana na różowo-granatowo. Ma najlepsze, co będzie w tym pikselu. Nie no, Pokemony.
Kic. Uuu.
Pokemon.
Munchlax.
Ale słodziak.
Mhm. O, nie. Co dalej?
Nie dotrwałam chyba do odcinków, jak był.
Pop!
Wow!
DragonBall.
Drugi pop w pudełku. Na to czekałam.
Guldo. Hmm.
Ja cię nie wyzywam.
Nie wiem, ale wizualnie kojarzę, ale nie pod tą nazwą.
Ja nie.
Tak samo tego
Było spolszczone.
nie.
No co? Mówię, ja tam parę odcinków obejrzałam. To jak wiecie, to dajcie znać w komentarzu.
Trzeci pop. O, trzeci pop.
Abym się... Nie, coś szeleści, to nie pop. Może wsadzi w reklamówkę.
O, to jest reklamówka.
Bidon? No, można tak powiedzieć.
Butelka.
Cóż, wolałabym butelkę z Pokemonów.
Szczerze? Hmm?
Ciekawe, czy termiczna. Czy po prostu taki...
Jest coś? Metalowa butelka na napoje.
No. Z dzióbkiem? Bez.
Nie, bez dzióbka. Ale fajna.
No, na jakieś trasy, wycieczki. Żeby nie zaśmiecać środowiska plastikiem w lesie.
Jestem za. Jak najbardziej za. Dobra, koszulka. O.
Szukaj gwiazd naszego wieczoru.
Pyk i pyk.
Pokemon. O, przypinka super, patrz. Będziesz nosił, jak będziesz grał.
No. Lubię. Dobra, została tylko koszulka.
O, czarna tym razem.
No to wątpię, żeby było z Pokemonów, bo już dwie rzeczy z Pokemonów są.
Mm.
Więc jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo Zelda, albo...
Dragon.
No.
Stawiam Zeldę. O! DragonBall. Ale taki motyw już był chyba. Ty, ja taki motyw miałem na którymś filmiku.
Jak na filmiku.
No, jako ten, miniaturę.
Tak? No widzisz.
No, tylko troszeczkę inna, lekko inna grafika, ale w takim samym motywie.
Zgapili od ciebie.
Dobra. To był wrześniowy, a teraz
<laughs> Październikowy. I co na nas będzie czekać?
Deadpool, X-Men i The Boys.
The Boys? Ten zespół? <laughs> Kieszonkowy potwór. Funko Pop z Pokemonów.
Jest. Mikstura orzeźwienia
Butelka te... O, termiczna. Widzisz? Jest.
z Legend of Zelda. Odznaka trenera.
Przypinka i naklejka jest.
Tak, dokładnie.
Odzienie poszukiwacza.
Czyli koszulka.
Tak jest. Elitarny żołnierz. DragonBall Pix, Pop.
<laughs> Tak, owszem, potwierdzam.
Jak ci się podobał?
Mm, butelka spoko. Pop z Pokemonów spoko. DragonBall też niby niczego sobie. No ale jakimś tam wielkim fanem nie byłem. Oglądałem parę odcinków, ale nie jakoś tam bardzo ambitnie. Znaczy parę. Parę to ma powiedziane, ale wolałem Pokemony. <clears throat> Koszulka, nie powiem. Fajny motyw dla fana z Dragon Balla. Jestem na tak.
No ja się trochę zawiodłam. Dwa popy w jednym. No trochę tak.
No, to jest trochę taki minus, że właśnie dwa popy w jednym, dlatego <laughs> już myślałem, że a propos Zeldy będzie trzeci pop.
No. <laughs> Nie zdziwiło mnie to.
<laughs> Hmm.
Nie, ale butelka spo, spoko. Spoko pomysł na jakieś, mówię, wyprawy czy coś.
No, na pewno będziemy używać.
Ale mówię, no ja się zawiodłam troszeczkę. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało. I zapraszamy do oglądania następnego.
Hejo! Dobra, dalej. Sprawdzę twoją wiedzę. W co ewoluuje Munchlax?
Snorlaxa.
No. Brawo.